Siemanko widzowie, to jest już siódmy odci- to jest już siódmy odcinek z tej serii. Dzisiaj, jak mówiłem pod y, odcinkiem z kopalnia, że odwiedzi mnie mój kolega, to odwiedził. Mam, mam, no mam nadzieję, że będzie czasem się pojawiał. Może to nie będzie jakoś często, ale czasem będę nagrywał z nim filmy. Nie będzie to jakoś często, jak mówię, ale na pewno będą się pojawiały. Więc co, no zaczynajmy z serią.
Siema, ej nie. Zapomnijcie walnąć, su walnąć subika z dzwoneczkiem.
Właśnie. Jeszcze łapkę w górę, suba z dzwonkiem. Na pewno będziemy zadowoleni. To tak.
O. Jeszcze możecie wpaść na mój kanał, na którym jeszcze nie ma dużo filmów, bo będę streamował na Discordzie.
Jak, jak się nazywa twój kanał?
Kajzerka X D.
W opisie.
Umieścisz do niego...
Postaram się w opisie dać linka. Dobra. Masz, że masz rzeczy takie.
U.
Bo akurat sobie zrobiłem te <clears throat> z tam
Ej, a gdzie masz kopalnię?
diamentowe. E, właśnie. <laughs> Nie mam, znaczy mam kopalnię, ale muszę zrobić drabinki, bo no to nie jest kopalnia, tyle powiem. Czekaj, zaraz ci pokażę, jak to tam wygląda. piętnaście drabinek, no na razie może być.
A masz chwilę?
Chodź. Co mam?
Tu jest... Ej, daj drabinkę, zrobię trik i będę szybciej.
Jaki chcesz zrobić trik?
Ej, jak mi się nie uda, to wytniesz to, nie?
<laughs> Nie, nie. Dobra. <laughs> Tutaj mam moją kopalnię. Fajna to? <laughs> Weźcie, skop, skop się na piętnaście bloków, postaw, skop się na piętnaście bloków, zrób dra-, bo ja ten, nie miałem czasu, żeby ogarniać tej tego.
Mm. Aha.
Skop się na piętnaście bloków, postaw drabinki, a ja dorobię patyków. No bo nie, nie, po prostu nie robiłem tam kopalni. Dobra. I też mówię wam, że ten, piszcie w komentarzach, co możemy, co mogę zrobić, albo co możemy razem też zrobić na tym serwerze, różne jakieś pomysły, wszystko ciekawe. Ja przeczytam, zobaczę. Może się pojawią. Więc piszcie.
Ten, kto napisze w komentarzach Kajzerka, dostanie ode mnie serduszko.
Okej, to widzicie.
I rzucisz mi drabinki, nie? Bo ja jeszcze jestem dość nisko.
Tak, tak, to się... Mm, czekaj. Cyk.
Na jakiej jesteś wysokości?
Na jedenastej kratce.
Aha, bo ty kopałeś tak w dół.
No.
Dobra. No ci rzucę stack cały i zobaczymy, ile będzie ci jeszcze brakowało. Leci.
Ej, a z której strony najpierw postawiłem drabinki? Ustań.
Zależy, w jakiej stronie ty stoisz. O tej. Kurde. Czy jak ty jesteś teraz, jak ty stoisz, to po twojej lewej. Źle. A dobra, to to zniszcz, zniszcz te i postaw tu obok.
Oj tam.
Hmm. Dobra. Też oczywiście pamiętajcie, że jeżeli pod odcinkiem z kopalni będzie pięć łapek w górę, to wybiorę się do kopalni na aż czterdzieści pięć minut. Więc może będą dobre łupy? Zobaczymy, jak siądzie. Oby były dobre. Masz jedzenie? Mm. Kozerka?
Nie, nie mam na razie.
A rzucić ci?
Niestety.
Chlebki?
A mogę mieć pytanie, dlaczego to drzewo jest obgrodzone płotkami?
Co? No bo to drzewo jest...
Dlaczego to drzewo jest obgrodzone płotkami?
To, bo to drzewo jest pilnie strzeżone przeze mnie. Już wszystko wiesz?
No.
Co?
Ej, to rzuć mi, rzuć mi jedzenie, bo ja zaraz zginę.
No to trzymaj. Smacznego. No ale to by... No dobra. A i właśnie. Bo w ostatnim odcinku robiłem to. To jest w ogóle... Pokazał mi to właśnie ten gość. I chciałbym wam pokazać tak lepiej, jak to działa, tyle że niestety nie mam nic do przepalenia. Ale przykładowo, jak macie zwykły piecyk, możecie maksymalnie włożyć stak jednego itemu. A tutaj, powiedzmy, wycho- wychodzicie z kopalni, macie dwadzieścia staków bruku, możecie tutaj wrzucić nawet więcej. Tutaj możecie zapełnić tą całą skrzynkę, jeszcze macie dwa hopery do zapełnienia, dziesięć staków. I to się będzie bez przerwy przepalało, przepalało.
Demonstruję.
I to jest bardzo dobra rzecz. Można zrobić takie dwie, trzy, albo na więcej piecyków.
Jak potrzebujecie to.
Co potrzebujesz? Hmm?
Yy, jak będziemy bogaci, to ja pokażę, jak zrobić taką dużo lepszą automatyczną przepalarkę.
Okej. Dobra.
To ja idę kopać diamenty.
Okej.
Dobra. W ogóle w ostatnim odcinku, no nie w ostatnim, tylko wtedy byliśmy, byłem w kopalni, to no troszeczkę złota się znalazło, więc mam aż pięćdziesiąt sześć złota. Możecie powiedzieć, co z tym zrobić, ale raczej będę się tradował.
I co, dzisiaj do endu idziemy?
Co mówisz?
Do endu idziemy? Ja z miłą chęcią.
Teraz do endu.
To szkodzi.
Nie, na razie się itemów, itemków nie da, nie ma.
Ej, a zapomniałem zapytać.
Ja...
Yy, masz jakieś pochodnie?
Mhm.
Cokolwiek.
<laughs> No właśnie, jest taki problem, że... Ej, masz ten? Masz pięć tego? Mm. Ja ci rzuciłem pięć patyków, tak?
To mam.
To chodź, masz pięć węgla.
A dobra. Tu, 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 tu.
Zrób sobie tam, to będzie dwadzieścia pochodni. Zrób sobie. A ja co? No to zostawiajcie łapki w górę, jeśli chcecie odcinki z Kajzerką. Bo jeśli zostawicie tutaj dużo łapek, to na pewno pojawi się ich o wiele więcej. Obiecuję wam to. No. Ja będę chciał sobie zrobić magazyn tutaj, bo znaczy na razie nie potrzebuję magazynu, bo nie mam dużo itemków. Ale potem się przyda. Dobra. No i już dwadzieścia osiem kamienia. I tu się dalej przepala. Dobra. O, w końcu trzcina urosła, ale tam jeden to mogę tak zrobić. Cyk. Nie tak? Tak. Dobra. Też jakby to, to te, te wszystkie odcinki nagrywam totalnie na spontanie, więc nie dziwcie się, jeżeli na, na praktycznie każdym odcinku będę chodził w tą i w tamtą i nic nie będę praktycznie robił. Tylko po prostu jakoś na spontanie to wszystko po prostu się dzieje. No. Zabiję parę krówek, bo potrzebuję zrobić full enchant. Dobra. Ty. Ty.
Mm, ty. Dobra. Resztę zostawię, niech te małe będą większe. Też parę jeszcze zabiję. I teraz macie to.
Niech te małe będą większe.
Wrzucacie sobie byle gdzie. To już tutaj jest w hopperach. Tutaj i się będzie przepalało. Cyk, cyk. Mam papier. Nie mam papieru. Bo nie trzeba ogarnąć więcej trzciny. Ale to na późniejszych odcinkach się ogarnie jakąś automatyczną farmę trzciny. Bo czemu by nie? Dobra. Teraz cyk. Cyk. Nie tak, co ja zrobiłem. Nie! Dlaczego ja tak robię? Ja chcę tak zrobić. Okej. Więc no. Hmm.
Czekaj. Przez chwilę latałem.
Mhm. Bo tam jest lodowiec. To jest bardzo fajne. O, witam. O nie, wybuch. Hmm.
Mogę się zapytać, czemu to jest taki pechowy seed?
Czemu? Znaczy, ja kopałem pół godziny i znalazłem tylko siedemnaście diamentów, gdzie raz kopałem dwadzieścia minut i znalazłem dwadzieścia pięć bez fortuny. No, ale co poradzisz.
Hmm.
Dobra, dawaj, wychodź. Wracaj.
Sekunda. Jeszcze może znajdę.
Bo to będzie... Nie, dawaj, wracaj, bo to będzie już zakończenie odcinku. Bo chciałbym, żeby te odcinki nie trwały pół godziny albo więcej. Bo po pierwsze mam trochę słaby internet i mi te odcinki długo się zgrywają, nie wiem dlaczego, ale po prostu tak jest. A po drugie nie chcę was, nie chcę was przynudzać, żebyście mogli obejrzeć sobie szybko taki piętnasto-dwudziestominutowy i sobie gdzieś indziej pójść, a nie żeby męczyć się z jakimś trzydziesto albo nawet czterdziesto. Ale jak będą takie odcinki z kopalni, to przecież możecie zobaczyć początek, jak wchodzę do kopalni i końcówkę, co znalazłem, bo ja będę zawsze pokazywał. Nie chowaj się, i tak cię znajdę. Dobra, chodź. Dobra, więc no co. To będzie koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że podobał wam się. Więc mówię, zostawiajcie więcej łapek w górę, wtedy nagram więcej odcinków z tym oto gościem. Więc no. Siemka.
Jeżeli chcecie oglądać live'y z Sellshot Fidget, dołączcie na Discorda, tam są codzienne live'y.
No. No to też bijecie tam. Cześć.